Zobaczymy. Czy oni będą w stanie coś zdziałać. Podejdą chociaż. Ty, oni chyba im spuszczą w pierdziel, tak myślę. I witajcie, moi kochani, w kolejnym odcinku e, heh, Totally Accurate Battle Simulator. E, dzisiaj sobie zagramy kolejny raz wasze super odjazdowe pomysły. Oby one były odjazdowe i super, bo inaczej będę bardzo, bardzo smutny, jeżeli mnie zawiedziecie. A tak się nie może stać, wy nigdy mnie jeszcze nie zawiedliście, więc oby tym razem było tak jak zawsze, czyli epicko. X D. Był super pomysł, żeby było bardzo dużo bokserów, super bokserów, powiedzmy tak ze sto k, sto k bokserów, kontra jakaś taka wyjebiaszcza armia. Powiedzmy sobie, żeby troszkę było M szesnaście, żeby była ekipa farmerów z New Jersey. Ci farmerzy z New Jersey będą bronić tutaj ludzkość. No i damy sobie jeszcze z trzy chicken many, może jeszcze trochę M szesnaście. I gitara. Usunę trochę tych, żeby było porówno tak w miarę. O, dodam jeszcze jednego pisanta. I jest idealnie. Walczymy! W sumie nie przemyślałem tego, że oni sami będą zabijać swoich ludzi. Proszę zobaczyć. M szesnaście nie jest w stanie odepchnąć bokserów. To jest ciekawe. Czy odpychają? Trochę odpychają. Już kilku z nich nie żyje. Ale myślę, że, że bokserzy się tutaj wypierdzielą. Bo tutaj już poszedł mur od Donalda. Donald będzie w stanie coś tutaj zdziałać. Kolejny mur, kolejne szczekanie mojego psa, kolejny tilt rodzi się wśród nas. Mam nadzieję, że zamkniesz mordę, jak Stitch nagrywam. Znaczy nie jak Stitch nagrywam, znaczy no dobra, whatever. Myślę, że jednak tak, M szesnaście jest nie do tknięcia. Też ktoś mi dał bardzo fajny pomysł, żeby było Hillary, Trump, y, ich, ich ochroniarz. Nie wiem, jak może wyglądać ochroniarz. Dwóch ochroniarzy kontra ludzie, y, wy, kontra wyborcy. Kontra wyborcy, żeby było ich tak strasznie bardzo dużo. Bo to jest walka, kurde, prezydent, y, tych, tych ludzi, którzy brali udział e, w wyborach prezydenckich w Ameryce, w Stanach Zjednoczonych i oni walczą ze swoimi wyborcami. Już czuję, jak mi to laguje. Już czuję, jak to będzie lagowało. Ja nie jestem w stanie aż tylu ich tutaj dać. Dobra. Będzie tylko tylu. Zobaczymy. Czy oni będą w stanie coś zdziałać. Podejdą chociaż. Ty, oni chyba im spuszczą w pierdziel, tak myślę. Trump to zaraz się wywali, bo nie jest taki twardy. Myślę, że wyborcy ich zjedzą. <laughs> Myślę, że Trump przegra z wyborcami. I Hillary zresztą też.
Chociaż jak zbuduję wielki mur, to może, może, ale myślę, że jednak nie. Myślę, że przegrają. Zobaczymy, zobaczymy. To jest jeszcze nie, nie, nieskończona walka, to jeszcze może się różnie tutaj zadziać. Jednak myślę, że Pizanci z fartem jakoś ich pokonają. Może być ciężko, no bo teraz nie mają dostępu praktycznie do nich. No zobaczymy, no. Te mury są O P, te, ten mur ratuje ich. W ogóle ten biedny pan tutaj z tym Gmailem w brzuchu. Jednak wygrali, jednak wygrali ze swoimi wyborcami, a nie spodziewałem się. Tacy już, y, jestem bardzo zły. Nie podoba mi się rząd Donalda Trumpa. Coś trzeba z tym zrobić. To wzięliby ze sobą widły i poszliby atakować z widłami. Myślicie, że ci zdenerwowani ludzie z widłami przedrą się przez szyki obronne? O Jezu, ci się wbili. O Jezu, jak srogo się wbili. Myślę, że jednak ci widłowcy wygrają. No, to był gwałt. Gwałt na Trumpie i Hillary. To, to był po prostu rozpierdol. Będzie kolejna niesamowita walka pomiędzy, powiedzmy, milionem Dark Peasantów. Proszę, milion Dark Peasantów kontra tak M szesnaście, powiedzmy, ustawimy bardzo daleko, ale żeby było ich tylko sto tysięcy. Myślę, że nie mają szans, to damy im, nie wiem, dwieście tysięcy. Damy dwieście tysięcy, żeby mieli większe szanse. I lecimy. Myślicie, że oni się przedrą? Jakimś cudem? Będzie ciężko. Jezu, bardzo... Nie, no dobra, M szesnaście i tak wygra. Oni trafiają wszystkich tutaj. To jest... To, to jest O P, broken jednostka. Zobacz, te-, ten, ten to trafia w plecy kolegi. No, Marek, jesteś pijany. Wracaj do szyku. Cały czas ta linia się przenosi do przodu. Cały czas M szesnaście napiera na przeciwników. Karabinowcy nie pozostawiają żadnych złudzeń, że są najlepszą jednostką, jeżeli chodzi o walki grupowe. Zresztą jeden na jeden z Dark Peasantem też wygrywa. Ale zrobimy sobie też ustawkę po prostu bokserów. Ustawkę, powiedzmy, żeby było tysiąc, albo nie, dajmy jakąś taką epicką walkę. To jest ustawka po meczu yy, Legia Warszawa Sporting. O, dajmy sobie tak. Na pewno nie dam tego w tytuł, bo byście mnie pobili. Zresztą ja nie, nie lubię aż tak być takim clickbaitem, więc damy sobie ustawkę po meczu Sporting Lizbona, <laughs> Legia Warszawa, tak sobie tylko o tym pogadam tutaj. Dajmy na to, że czerwoni to jest Legia, a niebiescy to jest Sporting. Będą laksy? Będą laksy. Ale co z tego? To musi być niesamowity pojedynek pomiędzy dwiema silnymi ekipami. Startujemy!
Patrzcie, jak wbiegają w siebie legioniści do boju. Niszczyć, niszczyć Sporting. Proszę bardzo. Zobaczcie, jak siły czerwonych przedzierają się przez szyki obronne, szyki obronne niebieskiej drużyny z Portugalii. I łup, napierdzielamy się po ryjach. Jep, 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 jep. Czerwoni do boju. Czerwoni! Legia! Dobra, w zależności od tego, kto wygra, tym będzie Legia. Tak już wyszło. Niestety. Z tego co widzę, <laughs> legionistów nie zostało zbyt dużo. Oj, chyba, chyba jednak Legia dostanie w pier... Nie, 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 Legia to niebiescy, pomyłka, tutaj pomyliłem się w um, ustawieniach. Brawo, Legia Warszawa, brawo, brawo, brawo. <laughs> Jeden super chłop kontra dwa kanonki, troszkę barbarzyńców i w piczkę łuczników. Zobaczymy, czy on będzie w stanie się przeciwstawić takiej, takiemu zmasowanemu atakowi. Jeszcze troszkę. I gitara do boju. Najprawdopodobniej ci barbarzyńcy zginą, zanim cokolwiek się stanie. Właśnie, bo ciężko będzie w sumie trafić tego super chłopa. Ale nie, dobra, on jest chyba R I P za momencik. Zobaczcie, on jest już, kurde, nafaszerowany strzałami. Dawaj, leć. Leć. On ma już problemy z lataniem. O Jezu, <laughs> jak dostał na pyrę. Dawaj, dawaj. Super chłop, Jezu, kolejny raz. Aż mu się nie chce już żyć pewnie. Nawet A P A P ci nie pomoże. No, niestety. Trzech super pizantów. A teraz czy będą ta takie kozaki? Pyk. Już te strzały się tutaj wezmą na trzech rozłożą, a nie na jednego ziomeczka. Zobaczymy, czy sobie poradzicie teraz. Pyk. Dawajcie, wlećcie w nich. Ja już zobaczcie, jak wlatujecie włóczników. Połowa z nich już umarła sama z siebie. Dawaj. Super, zabiłeś. Ten jeden jest już jeżem, to jest mięsny jeż. O, wbijają się w jednostki wroga, wbijają się. Ciekawe, czy uda im się przetrwać to. Chyba jednak nie, chyba za dużo, za dużo, zdecydowanie za dużo. Po prostu przelecieli i zniszczyli. Chociaż jeszcze może armata zabije ich wszystkich naraz. Teraz jeden strzał, on umarł. Jeden strzał i umarł. Pff, jednak nie. To będzie taka walka trochę grecka. Będą cztery czarioty kontra sami Spearmani. Będzie dwa tysiące Spearmanów. Zobaczymy, czy oni z tymi swoimi dzidami obronią się tak, jak ja bym tego oczekiwał. Do boju! Do boju!
Zobaczymy, czy Chariot jest w ogóle mocny. Zdaje mi się, że on jest taki trochę useless. Ale ty, jednak może nie jest taki słaby. Dobra jest. To była szybka walka, ale jakby dodać jeszcze dwa Charioty. Jeszcze dwa rydwany jakby dodać. Tak żeby ze wszystkich stron był zmasowany atak reniferów. Czy wtedy ta sytuacja nieco się odmieni? Jezu, jak szybko ich zgwałcili. Jednak y, te ich ostre piki... Ich ostre piki są świetną kontrą na renifery. Na koniec damy sobie kilku tych super ninja masterów, bo oni są fajni, bo rzucają jak pojebanie tymi wszystkimi y, nożykami. Damy ich sobie, no nożykami, oczywiście shurikeny. Jedna myśli, damy sobie tak z pięćdziesiąt tysięcy kontra. Mm, zrobimy taką, taki myk, żeby jak najdalej przeszli, to ustawimy tutaj armię ziomeczków z tarczą, którzy przetrzymają pierwsze ataki, a za nimi będzie dużo samuraj masterów. Bardzo dużo. Tak, żeby było ich... O Jezu, już laguje. Ale to będzie niesamowita walka. Zobaczymy, czy te tarcze zbloczą odpowiednio, tak jakbym tego chciał. Zobaczcie, wszędzie są te kurde shurikeny. Nawet w powietrzu wyglądają jak ptaki. Ptaki latają kluczem, shurikeny jak widać też. Do boju! Ja liczę na was, samuraj masterowie. Jezu, zabili! Zniszczyli ich! Zniszczyli ich! Tego się w sumie nie spodziewałem. Myślałem, że ich tak szybko zjadą Ninja Mastery, że to masakra, a tu jednak nie. Chyba że jeszcze tamci na dystans ich zjadą. Wątpię, bo pozostało ich dwóch. Ale rzucają dzielnie. Bronią się dzielnie. Broń się, Andrzej. Broń się. Masz gdzieś tutaj w boku jeden shuriken, mam nadzieję, że on ci nie przeszkadza. Rzucaj. Jakby od tego miało zależeć twoje życie, bo w sumie zależy. On dostaje na shielda tyle tych tarcz i ma wyjebane. O. Jeb, jeb. Zostaj sam. Nie, Andrzej poległ. Zobaczmy, jak sobie poradzą bez tej tarczy, która ich broniła. Pyk. Oni od razu umierają na strzała, jeżeli się wbiją w nich ci samuraj masterowie. Już nie wspominając o tym, że oni sami siebie zabijają shurikenami. Ale czy bez tych ludzi, którzy przetrzymają pierwszą falę ciosów, oni będą w stanie coś zdziałać? Zdaje się, że tak, że wciąż samuraje zwyciężą. Nie mówię jeszcze ostatniego słowa. Tak, zwyciężą, zdecydowanie zwyciężą. Są lepszą jednostką, jak widać. Znaczy lepszą. Byli blisko siebie i to tylko dlatego. Nie wiem, jakby to było, jakby byli ustawieni tutaj i tutaj. Ale póki co w takiej sytuacji wygrali samurajowie. Okej, ludzie. To byłoby na tyle w takim razie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapki w górę, piszcie komentarze i do następnego razu. Strzała Amora trafia was. Yy, yy, pa.